Możesz sobie jeść takie rzeczy, bylebyś tylko zjadła sałatkę. W tym kroku chodzi po prostu o budowanie nawyku. Nie zważaj tak bardzo ani na kaloryczność, ani tak naprawdę na zdrowotność tych warzyw. Cześć, ja jestem Paulina i od dwóch lat staram się wprowadzać w swoje życie zdrowe nawyki. I z tego odcinka dowiesz się, w jaki sposób z osoby, której ulubionym warzywem były frytki, stałam się osobą, która po prostu uwielbia warzywa i codziennie je bardzo duże ilości. Dla każdego jest nadzieja. Podzieliłabym drogę do polubienia warzyw na dwa wymiary. Wymiar psychiczny i wymiar praktyczny. Zacznę od psychicznego. Ja zawsze wiedziałam, że warzywa trzeba jeść, że warzywa są zdrowe, ale tak naprawdę poza tym truizmem, o którym każdy słyszał, że trzeba jeść więcej warzyw, to ja tak naprawdę nie wiedziałam, co jedzenie więcej warzyw ma mi dać. Co mi to da? Do czasu, aż zaczęłam mieć nadwagę i dowiedziałam się, po co się je warzywa. No i zaczęłam się tak trochę zmuszać do jedzenia warzyw. A to jakaś sałatka, a to marchewka z humusem. Coś już zaczęło dziać się w tym temacie. Ale ja dalej nie wiedziałam tak na poważnie, co mi te warzywa dają. Ani jakoś nie schudłam przez to jedzenie warzyw, ani też nie czułam się lepiej. Słyszałam, że niby wygląd skóry ma się poprawić, ale tego też nie zauważyłam. Aż w końcu, dwa lata temu, byłam w Neapolu, zamawiam spaghetti di mare, babę i limoncello i pan kelner przyjmuje to zamówienie i pyta się mnie zdziwiony po włosku, yy, a sałatka? A ja na to mówię nie, insalata no, insalata no. On taki zdziwiony, ale ok, poszedł, przyniósł moje zamówienie, okej. Zapomniałam o tym nawet na jakiś czas. I jak wróciłam do Polski, to poszłam sobie do neapolitańskiej restauracji i myślę sobie, a dobra, zamówię sobie tę sałatkę przed tymi niokami. I zjadłam sałatkę, zjadłam te nioki i wtedy serio nastąpiła u mnie zmiana psychiczna, bo nie czułam się tak ciężko jak zazwyczaj, kiedy najem się nioków. Nie czułam też spadku energii. Serio wtedy zrozumiałam, po kilku miesiącach od tamtej sytuacji z Neapolu, dlaczego tamten kelner tak się zdziwił, że nie biorę sałatki. Dlaczego Włosi serio jedzą warzywa do tych makaronów i do pizzy. To jest właśnie ta zmiana psychiczna, która u mnie nastąpiła. Wreszcie poczułam na sobie, co daje zjedzenie warzyw do obiadu, ale tak serio. I od tamtego momentu do każdego posiłku zawsze miałam warzywa w jakiejś formie. Ale to nie jest wszystko, jeżeli chodzi o zmianę psychiczną. Bo jest coś takiego jak jedzenie w odpowiedniej kolejności. Jedzenie w odpowiedniej kolejności jest opisane w tej książce, o której już wspominałam w innym odcinku, Glukozowej Rewolucji. Link do filmu w opisie. I w skrócie, jedzenie w odpowiedniej kolejności polega na tym, że najpierw jemy błonnik, czyli warzywa w jakiejś formie, później białko i tłuszcze a na końcu węglowodany. I jak dowiedziałam się o tej odpowiedniej kolejności i zaczęłam jeść warzywa przed posiłkiem, typu właśnie sałatkę przed gnokami, sałatkę przed mięsem z ziemniakami, czy coś takiego, to zobaczyłam tak duże efekty na sobie, że już nie było innej opcji. Musiałam jeść warzywa do każdego posiłku. Przez to też, że warzywa jadłam przed posiłkiem głównym, a nie do posiłku, to sałatka czy jakieś inne warzywo zaczęło mi się kojarzyć pozytywnie, z nagrodą, że okej, Paulina, zjesz sałatkę, to będzie pizza. Zjesz sałatkę, to będziesz sobie mogła zjeść te gnocchi. Możesz sobie jeść takie rzeczy, bylebyś tylko zjadła sałatkę. No i jak jem w taki sposób, no to moje samopoczucie jest tak dobre, czuję się tak fajnie i lekko, że mi to wystarczy jako powód, żeby jeść warzywa. Ale to nie spowodowało, że je pokochałam. To, że je pokochałam, sprawiła część praktyczna. I część praktyczna to jest podawanie tych warzyw w taki sposób, żeby one były smaczne. Podawanie ich w taki sposób, jak są one podawane w jakiejś dobrej restauracji. Ja już osobiście dzisiaj mam takie doświadczenie, że ja mogę i lubię zjeść warzywa tak naprawdę w każdej formie i nie potrzebuję ich przyrządzać aż w taki wyrafinowany, restauracyjny sposób. Mogę po prostu gryźć marchewkę czy jeść gotowanego brokuła, ale zdaję sobie sprawę, że dla większości osób będzie to nie do przejścia. Dlatego polecam, mega polecam. Jest to niezwykle przydatna umiejętność, żeby nauczyć się przyrządzać warzywa w pyszny sposób. I do tego polecam ten film o tym, dlaczego warzywa w restauracji smakują lepiej i ten kanał ze świetnymi przepisami na warzywa. A jeśli interesowałby Cię taki odcinek ode mnie z przepisami i technikami na smaczne warzywa, to daj znać w komentarzu. Więc podsumowując, polecam jeść warzywa przed posiłkiem, a nie w trakcie albo po, bo dzięki temu, że zjesz warzywa przed posiłkiem, to przez to warzywa będą Ci się kojarzyły z nagrodą, czyli z tym posiłkiem głównym. Najpierw przystawka, potem danie główne. Dwa, zacznij od warzyw, które w minimalnym stopniu chociaż lubisz. Jeśli lubisz sałatkę Cezar, to niech to będzie sałatka Cezar. Jeśli lubisz fasolkę szparagową z bułką tartą, to niech to będzie ta fasolka. Jeśli lubisz pomidory z mozzarellą i oliwą, to niech to będą pomidory z mozzarellą i oliwą. W tym kroku chodzi po prostu o budowanie nawyku. I trzy, naucz się kilka przepisów na naprawdę dobre warzywa. Na przykład zapiekany kalafior, czy smażone brukselki, czy papryczki padron. I jeśli wcześniej w ogóle nie jadłaś warzyw, chcesz po prostu zacząć, to, to w tym kroku nie zważaj tak bardzo ani na kaloryczność, ani tak naprawdę na zdrowotność tych warzyw, bo chodzi tutaj o budowanie nawyku. A jak zbudujesz już ten pierwszy nawyk jedzenia jakiegokolwiek błonnika przed każdym posiłkiem, to już później droga do polubienia, pokochania warzyw pójdzie gładko.